Procesor Z osiemdziesiąt dzisiaj to prawdziwa legenda. Razem ze swoim kolegą i ich pochodnymi, czyli M O S sześćdziesiąt pięć zero dwa, właściwie ukształtował świat komputerów i konsol ośmiobitowych, a przez to świat komputerów i procesorów, jakie znamy dzisiaj. Lecz skąd wziął się słynny procesor Z osiemdziesiąt? W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym Intel wypuszcza swój pierwszy komercyjny procesor, czyli czterobitowy Intel czterdzieści zero cztery. Jego twórcą jest Federico Faggin, Amerykanin włoskiego pochodzenia, który w tym czasie pracował jako główny inżynier w firmie Santa Clara. Następnie pan Faggin zaczął pracować nad pierwszym procesorem ośmiobitowym, czyli Intelem osiemdziesiąt zero osiem, który został zaprezentowany w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. W tym samym roku Federico razem z kolegą z pracy, Ralphem Angermanem, zakładają pierwszą firmę na świecie specjalizującą się tylko i wyłącznie w mikroprocesorach – Zilog. Wkrótce do nowo powstałej firmy dołącza kolejny inżynier Intela, Masatoshi Shima. I w ten sposób Zilog może zacząć pracę nad swoim pierwszym mikrokontrolerem. Tak, pierwszym planem nowo powstałej firmy był mikrokontroler, ponieważ Federico Faggin, pracując w Intelu, dobrze wiedział, ile czasu i pieniędzy trzeba włożyć, żeby wejść na rynek procesorów. Ale rynek mikrokontrolerów był nasycony, bardzo ciężko byłoby się przebić z czymś nowym, co zainteresuje klientów. W ten sposób narodził się projekt Z osiemdziesiąt. Celem było stworzenie procesora w pełni kompatybilnego z intelowskim osiemdziesiąt osiemdziesiąt, ale jednocześnie tańszym i bardziej wydajnym. W tym celu panowie pracowali w pocie czoła nawet po osiemdziesiąt godzin tygodniowo przez trzy i pół miesiąca, projektując malutkie cudo techniki. Federico Faggin wspomina, że pod koniec prac kompletnie zepsuł sobie wzrok, ślęcząc nad deską kreślarską. Wreszcie dziewiątego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku Zilog zaprezentował swój pierwszy działający prototyp. W tym momencie panowie Faggin i Angerman ustalili cenę procesora na dwieście dolarów za sztukę i dosyć szybko pojawili się pierwsi klienci z konkurencji. Angerman wspomina, że gdy pakowali chipy do wysyłki, ktoś zapukał do drzwi. Okazało się, że jest to ktoś z N E C A z czterema studolarówkami za dwa procesory. W taki dosyć niestandardowy sposób sprzedały się pierwsze dwa Z osiemdziesiąt, które zresztą były potem przez N E C A kopiowane na potęgę, ale o tym później. Procesor trafił do sprzedaży w lipcu siedemdziesiątego szóstego roku i bardzo szybko zdobył uznanie, mimo nie najniższej ceny. Procesor kosztował dwieście dolarów, co w stosunku do intelowskiej ceny w tym czasie, niecałych trzydziestu ośmiu dolarów za osiemdziesiąt osiemdziesiąt A i dwadzieścia pięć dolarów za osiemdziesiąt osiemdziesiąt, było naprawdę sporą różnicą.
Ale po pierwsze, Z osiemdziesiąt był całkowitą nowością, a jak wiadomo podatek od nowości trzeba płacić nawet dzisiaj, a po drugie przewyższał intelowskie odpowiedniki pod każdym względem. Była też jeszcze jedna różnica. Procesory z serii osiemdziesiąt osiemdziesiąt wymagały kilku dodatkowych chipów do działania i to całkiem kosztownych, między innymi osiemdziesiąt dwa dwanaście, ośmiobitowy układ wejścia-wyjścia za sześć dolarów, osiemdziesiąt dwa dwadzieścia cztery, generator i sterownik zegara za trzynaście dolarów, osiemdziesiąt dwa szesnaście, sterownik szyny za osiem dolarów, osiemdziesiąt dwa dwadzieścia osiem, sterownik systemu za trzynaście dolarów i pewnie kilka innych. Nagle cena osiemdziesiąt osiemdziesiąt A podskakiwała do siedemdziesięciu ośmiu dolarów, a Z osiemdziesiąt nie potrzebował niczego więcej do działania. Poza tym panowie Faggin i Angermann dość szybko zreflektowali się, że cena jest za wysoka i już w grudniu spadła ona do niecałych siedemdziesięciu pięciu dolarów, rok później w grudniu siedemdziesiątego siódmego roku już dwudziestu pięciu dolarów, a w osiemdziesiątym pierwszym roku już zaledwie siedmiu dolarów, co na tle konkurencji było ceną wybitnie dobrą. Z osiemdziesiąt sześć dolarów siedemdziesiąt centów, Z osiemdziesiąt A siedem dolarów i dwadzieścia pięć centów, sześćdziesiąt pięć zero dwa siedem dolarów dziewięćdziesiąt centów, osiemdziesiąt osiemdziesiąt A trzy dolary dziewięćdziesiąt pięć, dodatkowo dolar dziewięćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt, dolar osiemdziesiąt i cztery dolary dziewięćdziesiąt, czyli razem piętnaście dolarów i pięć centów, co jest kompletną porażką na tle konkurencji. Pierwsze Z osiemdziesiąt były produkowane przez zewnętrzne firmy Mostek i Synertek dla Ziloga w zamian za prawa do produkcji procesora w przyszłości, ale już pod koniec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku Zilog dorobił się na tyle, że mógł postawić własną fabrykę. Zaprojektowanie procesora kosztowało około czterysta tysięcy dolarów, co nawet jak na te pradawne standardy było kwotą śmiesznie małą. Włożone pieniądze zaczęły się więc zwracać całkiem szybko. Częstotliwość zegara pierwszego Z osiemdziesiąt wynosiła oszałamiające dwa i pół megaherca. Wkrótce do rodziny dołączył czteromegahercowy Z osiemdziesiąt A, sześciomegahercowy Z osiemdziesiąt B i Z osiemdziesiąt H z zegarem osiem megaherców. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku nie było żadnych środków prawnych, żeby zabronić kopiowania jakiegokolwiek chipa. Semiconductor Chip Protection Act powstał dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, więc wiele firm próbowało stworzyć swoje wersje. Ale Zilog też nie był głupi. Zaszył w chipie kilka inżynieryjnych pułapek, z którymi wszyscy naśladowcy musieli sobie poradzić. Jak wspomina Federico Faggin i Shima Masatoshi, tak, martwiliśmy się, że inni skopiują Z osiemdziesiąt i wpadłem na pomysł, że mogę stworzyć tranzystory z kanałem zubożonym, czyli depletion mode, które wyglądają jak tranzystory z kanałem wzbogaconym, czyli enhancement mode. Potem powiedziałem Shimie, mam pomysł na kilka pułapek w projekcie. Wymyśl, jak to wykonać w najgorszy możliwy sposób.
Shima z kolei odpowiada: umieściłem sześć pułapek, żeby uniemożliwić kopiowanie układu. Słyszałem później bezpośrednio od N E C a, że musieli przez to opóźnić premierę swojej wersji Z osiemdziesiąt o około sześć miesięcy. Widać więc, że panowie z Zilog pomyśleli o wszystkim. Ale wiadomo też, że nie ma zabezpieczeń, których nie da się złamać. Były więc wersje od N E C a, Goldstara, czyli teraz L G, Sharpa, Toshiby, Hitachi i chyba każdej innej firmy elektronicznej. Powstały nawet komunistyczne kopie jak radziecki T trzydzieści cztery B M jeden czy N R D-owski U osiemset osiemdziesiąt, który był używany w polskich komputerach Elwro. Więc w sumie to kopiowanie wyszło wszystkim na dobre, dzięki temu Z osiemdziesiąt jest w milionach urządzeń na całym świecie. Oczywiście były też firmy, które nabyły legalną licencję na produkowanie nowego procesora, chociażby wspomniany wcześniej amerykański Mostek i Synertek produkowały Z osiemdziesiąt na licencji. Pierwszym komputerem wykorzystującym Z osiemdziesiąt był T R S osiemdziesiąt, nazywany też czasem Trash osiemdziesiąt. Ach, ci hejterzy z lat osiemdziesiątych. Wprowadzony na rynek trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku przez Tandy Corporation i okazał się wielkim rynkowym sukcesem, bijąc na głowę takie cacka jak Apple dwa. Ale prawdziwe sukcesy Z osiemdziesiąt miały dopiero nadejść. Producenci elektroniki szybko docenili możliwości i cenę produktu Zilog i oczywiście wszystkich kopii produkowanych przez inne firmy. Jak grzyby po deszczu zaczęły pojawiać się kolejne urządzenia z Z osiemdziesiąt na pokładzie. Nie sposób wymienić wszystkich, ale oto kilka ważniejszych. Osborne One z Z osiemdziesiąt cztery megaherce z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Pierwszy przenośny komputer. Już widzę dzisiaj ludzi w Starbucksie z takim laptopikiem. Kaypro dwa, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Procesor oczywiście Z osiemdziesiąt taktowany dwa i pół megaherca, używany przez samego Artura C. Clarke'a. Wszelkie komputery ze standardu M S X produkowane przez Sony, Sanyo, Mitsubishi, Hitachi, Toshiba, Canon, Philips, Casio i wiele, wiele innych. W środku można było znaleźć Z osiemdziesiąt A trzy pięćdziesiąt osiem megaherca. Oczywiście właściwie wszystkie komputery pana Sir Clive'a Sinclaira, Z X osiemdziesiąt, Z X osiemdziesiąt jeden z klonami Z osiemdziesiąt A produkcji N E C A, Z X Spectrum, Z X Spectrum Plus, Z X Spectrum sto dwadzieścia osiem, czy już amstradowe wersje plus dwa i plus trzy. Dalej mamy portugalskie klony Spectruma, czyli Timex dwa tysiące czterdzieści osiem i dwa tysiące sześćdziesiąt osiem i słynną stację dysków Timex F D D trzy tysiące. Sam Coupé z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego z procesorem Z osiemdziesiąt B sześć megaherców. Wspomniany wcześniej polski Elwro osiemset Junior z roku osiemdziesiątego szóstego z N R D-owskim klonem Z osiemdziesiąt.
Commodore sto dwadzieścia osiem. Tak, nawet Commodore wpakował do swojego ostatniego ośmiobitowego komputera Z osiemdziesiąt A lub Z osiemdziesiąt B, w zależności od wersji, jako dodatkowy procesor do obsługi systemu C P M. Amstrad C P C z Zilogowym Z osiemdziesiąt A cztery megaherce. Wszelkiej maści kalkulatory od Texas Instruments. Konsole do gier Sega Master System, ColecoVision, Nintendo Game Boy z procesorem Sharp L R trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt, który jest takim połączeniem Intela osiemdziesiąt osiemdziesiąt i Z osiemdziesiąt. Automat arcade z Pac-Manem. Z M O B, czyli potwór z NASA z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego z dwustu pięćdziesięcioma sześcioma procesorami Z osiemdziesiąt na pokładzie i oszałamiającymi szesnastoma megabajtami pamięci RAM. Aha, uprzedzam pytania. Crysis na tym nie pójdzie. Satelita U O S A T trzy z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Pierwszy hardware Microsoftu, czyli karta Z osiemdziesiąt Softcard, rozszerzenie do Apple dwa, która stała się wielkim hitem sprzedażowym i wiele, wiele innych komputerów, konsol i urządzeń. Niestety, ale nie ma róży bez kolców i Z osiemdziesiąt też ma trochę wad. Przede wszystkim Zilog bardzo ociągał się z aktualizacjami swojego procesora i szybko został w tyle. Pierwsza aktualizacja, czyli chyba najbardziej popularny Z osiemdziesiąt A, pojawiła się dość szybko, ale kolejna generacja Z osiemdziesiąt B dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku i nie była zbyt popularna. Z osiemdziesiąt H pojawił się w połowie lat osiemdziesiątych i stanowił już raczej produkt egzotyczny, który właściwie nie był używany w bardziej znanych komputerach.
Na początku roku siedemdziesiątego dziewiątego Zilog zaprezentował szesnastobitowy Z osiem tysięcy, ale po pierwsze nie był on kompatybilny z Z osiemdziesiąt, a po drugie jego popularność była znikoma. Federico Faggin doszukuje się przyczyn porażki Z osiem tysięcy w fakcie, że I B M do swojego projektu P C wybrał konstrukcję Intela osiemdziesiąt osiemdziesiąt osiem, ponieważ w tym czasie to Zilog był dużym konkurentem firmy I B M, który to wolał nie wspierać wroga i postawił na intelowski produkt.
Kolejna generacja Z osiemdziesiąt, czyli Z osiemset, miała się pokazać w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, lecz niestety Zilog zrezygnował z tego projektu i postanowił skoncentrować się na trzydziestodwubitowym Z osiemdziesiąt tysięcy, który nigdy nie był nawet użyty w żadnym komercyjnym sprzęcie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku pojawiła się jeszcze ulepszona wersja Z osiemset, wciąż kompatybilna ze starym Z osiemdziesiąt, czyli Z dwieście osiemdziesiąt, ale było to zdecydowanie za późno. Procesor był już przestarzały jak na procesory montowane w nowoczesnych komputerach. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Hitachi wypuścił na rynek swój procesor o nazwie Super Z osiemdziesiąt, czyli H D sześćdziesiąt cztery jedenaście osiemdziesiąt. Zilog zatoczył koło i otrzymał od Hitachi licencję na produkcję Super Z osiemdziesiąt, pod nazwą właśnie Z sześćdziesiąt cztery jedenaście osiemdziesiąt. Wkrótce Zilog wprowadził kilka ulepszeń, jak na przykład wsparcie dla nawet jednego megabajta pamięci i pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku wydał swoją zaktualizowaną wersję jako Z sto osiemdziesiąt, który to stał się nową linią procesorów w pełni kompatybilnych z Z osiemdziesiąt. Tego samego roku mieliśmy jeszcze ulepszony Z dwieście osiemdziesiąt, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku pojawił się trzydziestodwubitowy Z trzysta osiemdziesiąt, porównywalny możliwościami z takimi hitami jak Intel osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt sześć i Motorola sześćdziesiąt osiem zero dwadzieścia.
Later.
Niestety, ale tu widać różnicę, jaka zaczęła dzielić Zilog i ich produkty od konkurencji. dziesięć lat. W tym biznesie to przepaść. W dwa tysiące czwartym roku wyszedł jeszcze E Z osiemdziesiąt taktowany dziesięcioma megahercami, ale na pewno nie znajdziemy go w nowych ogólnodostępnych komputerach i konsolach, które to zostały właściwie w całości zajęte przez Intela i A M D. E Z osiemdziesiąt montowany jest głównie w kartach sieciowych, napędach D V D, kalkulatorach i tym podobnych sprzętach. Wiemy już co nieco o historii procesora, więc może przejdźmy do czegoś nudniejszego. Ostrzegam, że informacje, które usłyszycie za chwilę, są bardzo techniczne. Jeżeli ktoś uważa to za kompletną czarną magię i ma to gdzieś, to zapraszam do następnego segmentu. Czas pojawi się na ekranie o teraz. Zajmiemy się tu przede wszystkim podstawową wersją Z osiemdziesiąt z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Produkowany był w obudowach typu D I L czterdzieści, które oczywiście z biegiem lat zmniejszano. Pierwsza wersja była zbudowana z dziewięciu i pół tysiąca tranzystorów. Dla porównania dzisiejsze procesory posiadają około dziesięć miliardów tranzystorów. Zasilany był napięciem pięć woltów, a zużycie energii kształtowało się na poziomie półtora wata. No dobrze, ale czym jest ten procek? Przede wszystkim jest to procesor ośmiobitowy z szesnastobitową magistralą adresową, czyli może on bezpośrednio przetwarzać dane, trzymać w pamięci, w przedziale od zera do dwieście pięćdziesiąt pięć bez znaku lub od minus sto dwadzieścia osiem do sto dwadzieścia siedem ze znakiem oraz zaadresować maksymalnie sześćdziesiąt cztery kilobajty pamięci. Jak ta pamięć będzie podzielona na ROM i RAM, zależy już od konkretnego sprzętu. Przykładowo Z X Spectrum Plus posiadał szesnaście kilobajtów ROM i czterdzieści osiem kilobajtów RAM. Oczywiście nie oznacza to, że maksymalna liczba, która jest w stanie być wyświetlona przez komputery z procesorem Z osiemdziesiąt, to dwieście pięćdziesiąt pięć. To tylko maksymalna liczba, którą procesor jest w stanie przetwarzać naturalnie hardware'owo, a przez to bardzo szybko. Każdą liczbę można zapisać w większej ilości bajtów niż jeden. Do operacji na większych liczbach służą tak zwane carry flags, czyli flagi przeniesienia. Poza tym Z osiemdziesiąt ma możliwość sklejania rejestrów, dzięki czemu może operować na większych liczbach niż ośmiobitowe już na poziomie hardware'u.
Procesor posiada również możliwość zaadresowania osobnych sześćdziesięciu czterech kilobajtów na potrzeby urządzeń wejścia-wyjścia. Ale w tej przestrzeni adresowej są możliwe tylko najprostsze operacje zapisu i odczytu. Ponieważ obydwa rodzaje pamięci korzystają z tej samej linii do przesyłu danych, procesor używa specjalnych sygnałów kontrolnych, żeby odróżnić operacje wejścia-wyjścia od operacji dostępu do pamięci. Te sygnały kontrolne muszą być zdekodowane już przez konkretne urządzenia wejścia-wyjścia. Z osiemdziesiąt posiada wbudowany układ odświeżania pamięci dynamicznej, inaczej pamięć D RAM. Co nam to daje? Oszczędności. W innym przypadku potrzebny byłby dodatkowy chip, ponieważ pamięć wymaga okresowego odświeżenia zawartości ze względu na rozładowywanie się kondensatorów. Dodatkowo obydwie magistrale były dostępne bez multipleksowania, czyli wszystkie sygnały sterujące miały niezależne linie, co zmniejszało czasy dostępu. Procesor posiada osiemnaście rejestrów ośmiobitowych i cztery szesnastobitowe. W rejestrach ośmiobitowych można wydzielić grupę sześciu rejestrów ogólnego przeznaczenia oraz akumulator i rejestr flag. Rejestry ośmiobitowe ogólnego przeznaczenia można używać indywidualnie lub w parach jako rejestry szesnastobitowe, co już, jak wspominałem, przyspiesza operacje na liczbach większych niż ośmiobitowe. Każda z tych grup posiada swój alternatywny zbiór. Większość operacji procesor wykonuje na pierwszej grupie, a rejestry alternatywne są używane, żeby zapisywać tymczasowe dane z pierwszej grupy. Przyspiesza to znacznie działanie procesora, bo takie wewnętrzne przełączanie się pomiędzy rejestrami jest znacznie szybsze niż jakiekolwiek odczyty z pamięci. Rejestry szesnastobitowe to rejestry specjalnego przeznaczenia i są to dwa rejestry indeksowe, które wskazują na obszar w pamięci, gdzie dane mają być zapisywane lub odczytywane, dwa rejestry sterowania programu, Program Counter przechowujący szesnastobitowy adres bieżącej instrukcji oraz Stack Pointer, czyli szesnastobitowy adres wierzchołka stosu, gdzie umieszczone są dane z innych rejestrów procesora. Do tego dochodzą jeszcze dwa rejestry sprzętowe do obsługi przerwań. To naprawdę sporo jak na procesor ośmiobitowy. Z osiemdziesiąt posiada sto pięćdziesiąt osiem rozkazów, w tym siedemdziesiąt osiem takich samych jak w Intelu osiemdziesiąt osiemdziesiąt, co umożliwiało kompatybilność z intelowskim produktem. Procesor nie posiadał instrukcji mnożenia i dzielenia i te operacje musiały być wykonywane software'owo. Takie cuda pojawiły się dopiero w serii procesorów x osiemdziesiąt sześć. Od Intela oczywiście. Już wielokrotnie wspominałem, że Z osiemdziesiąt jest ulepszonym procesorem Intel osiemdziesiąt osiemdziesiąt. Podsumujmy więc, jakie posiada on zalety względem swojego intelowskiego kuzyna. W czym on jest lepszy? Większa ilość instrukcji, nowe rejestry, lepsza obsługa przerwań, między innymi poprzez nowe rejestry, lepsze wsparcie dla operacji szesnastobitowych, osiemdziesiąt osiemdziesiąt nie posiada instrukcji odejmowania szesnastobitowego oraz flagi przepełnienia, overflow flag, czyli flagi wskazującej, czy wynik operacji nie mieści się w rejestrze. Jedna linia zasilająca pięć woltów, osiemdziesiąt osiemdziesiąt potrzebował dwóch linii pięciowoltowych i jedną dwunastowoltową, co przekłada się na mniejsze zużycie energii. Wbudowany układ odświeżenia pamięci dynamicznej, brak multipleksowania, Możliwości resetu tylko licznika programu, rejestr P C, bez usuwania wszystkich danych. Dzięki temu Z osiemdziesiąt można używać podczas budowania systemów embedded. Temat architektury procesorów jest bardzo skomplikowany i można na ten temat mówić jeszcze bardzo długo, ale i tak pewnie niewiele osób dotarło aż tutaj, więc może starczy.
Dosyć. Co? Skończysz jutro.
Jeżeli ktoś chce poznać jeszcze więcej szczegółów na ten temat, to zapraszam do zapoznania się z poniższymi artykułami. A jak Z osiemdziesiąt przetrwał próbę czasu? I czy w ogóle ktoś o nim dzisiaj pamięta oprócz największych zapaleńców i retromaniaków? Ano przetrwał bardzo dobrze, bo wciąż się go produkuje. Oczywiście technologia się zmieniła i dzisiaj to malutka kostka w porównaniu z wersjami z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Poza tym pojawiły się nowe, szybsze wersje, a zaktualizowana wersja Zilog E Z osiemdziesiąt taktowana pięćdziesięcioma megahercami jest używana w nowych kalkulatorach z serii T I osiemdziesiąt cztery i w produkcji komputerów sterujących liniami produkcyjnymi w fabrykach. Wystarczy wejść na Allegro czy eBay i zobaczyć, że procesor jest bardzo łatwo dostępny, a w dodatku bardzo tani. Jest to też bardzo popularny element komputerów tworzonych samodzielnie w domu przez zapalonych elektroników. Ostatnio wypuszczony piękny Z X Spectrum Next również jako serce posiada Z osiemdziesiąt. Co jeszcze? Wszelkiej maści systemy embedded, mikrokontrolery, instrumenty muzyczne, stoły do pinballa, napędy D V D, karty sieciowe i tak dalej. Jak widać, procesor ma się całkiem dobrze. Najlepsze dni minęły, ale żyje. Żyje i nie zamierza umierać. Ponad czterdziestka na karku i myślę, że jeszcze wiele lat szczęśliwych zastosowań przed nim. Czego życzę mu z całego serca, bo bez niego nie byłoby świata komputerów, jaki znamy dzisiaj.